Niepodległość danego państwa oznacza jego niezależność od formalnych i nieformalnych wpływów innych państw lub organizacji w decydowaniu o sprawach wewnętrznych i zewnętrznych. Dążenia niepodległościowe pojawiają się zwykle, gdy teren danej jednostki politycznej zamieszkuje grupa o odrębnej tożsamości, nie identyfikująca się z zastanymi strukturami władzy i mająca poczucie, że jest ona przez nie niewłaściwie traktowana. Powodem tego mogą być na przykład różnice kulturowe lub zupełna nieznajomość realiów funkcjonowania danej grupy przez klasę rządzącą. Może być nim jednak też to, że obecne struktury władzy wprost reprezentują interesy innych grup mających konflikt interesów z daną grupą mniejszościową, co popycha ją do chęci uzyskania niepodległości. Przykładem tego może być choćby sytuacja Polaków pod zaborami, która obejmowała między innymi zwalczanie polskiej tożsamości narodowej i kultury, konfiskatę majątków, represje wobec kościoła, deportacje czy przymusowe wcielanie Polaków do armii zaborców. Istnieją również jednak przypadki, gdy wewnątrz państw istnienie grup o tożsamości odrębnej od większości nie powoduje poważnych napięć i konfliktów, przez co nie rodzi tendencji niepodległościowych. Czego przykładem mogą być choćby Szkoci, którzy w referendum w dwa tysiące czternastym roku odrzucili chęć uzyskania niepodległości od Wielkiej Brytanii. Patrząc jednak zarówno na historię, jak i na dzisiejszą światową politykę, widać, że na arenie międzynarodowej zupełnie naturalnym jest to, że silniejsze państwa dążą do podporządkowywania sobie tych słabszych. I pomimo iż oczywiście nie zawsze odbywa się to metodami siłowymi, to często sprowadza się do realizowania własnego interesu kosztem innych. Dlatego warto pamiętać, że niepodległość nie jest czymś oczywistym ani domyślnym, a pracy i poświęceń wymaga nie tylko jej zdobycie, ale i utrzymanie. Innymi słowy, cytując Józefa Piłsudskiego, niepodległość nie jest Polakom dana raz na zawsze. Niepodległość jest dobrem nie tylko cennym, ale i kosztownym.